Pokaż.
To oddaj miotły, oddaj miotły, to pokażę.
<laughs> Nie da się ich wyjąć.
No oddaj miotły. Gdzie są pieniądze raz?
<laughs>
O Boże, zapomniałem, zapomniałem, że jesteśmy zalani wodą.
O, tu jest miotła.
O my... Ała! O nie. O. Overwatch dwa Looking Fire.
Real.
Overwatch dwa z zajebistą grą. O Boże, nie.
No co wy tam robicie z miotłą?
Nie.
Eee.
<laughs>
A. Ej, ej Michał, Michał, a stream już jest?
Tak, nie.
To weź, ej, ej Michał, Michał, to weź wyjdź, to weź wyjdź, wyjdź, wyjdź ten, wyjdź za, za blok.
Dobra, nieważne. Co ty tu robiłeś? Nie, co to jest? Chips, chips to są? I ty na to te dwa koła wydałeś?
Tak.
O Boże, ale czarna magia.
Michał, Michał, widzisz, na co ja wydałem tyle pieniędzy?
Nie wiem.
A piękny sklep. Zobaczcie na zewnątrz. Chodźcie na zewnątrz sklepu. Szybko.
Ja to kocham.
Radek. Radek, chodź.
Idę, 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 czekaj, idę. Co, co ze chcesz?
Chodź tu stoj, tak tu stoj.
No.
Tam.
<laughs>
<laughs> Ej.
Ła! Ła!
Nie wymienisz tego.
W ogóle ktoś, w ogóle ktoś widział, czekaj, widzisz w ogóle mój stream?
Nie, ja nie oglądam, bo nie wiem, żeby coś odpalić, ale chyba jest.
Ale mam...
Ty mnie nie bij. Zostaw mnie.
<laughs>
Ja to nie był jakiś, jakiś wiesz...
Uwielbiam tą psychikę. Znaczy fizykę.
Psychikę.
trzydzieści chipsów.
Fizyka.
Wiesz, ile to tego i mieć wiesz na ile?
Na ile?
<laughs> Na, na jedną półkę. I tego kupiłeś.
To jest... Nie, zaraz tego miotłę.
<laughs> Mam. Nie, miotła! Zrobiłem miotłę. Ja też tam teraz iść, też tam teraz iść. Dam do tego schowka na miotłę.
Wrzuć ją tam, wrzuć ją tam.
Co? Nie, zachciało się sko- Ty też tam, ty, ty tam idź do tego schowka na miotłę teraz.
Skąd masz, skąd masz kolejną miotłę?
Ja wiem, znalazłem sobie tak leżało.
Nie wiesz, owa. Boli mnie. Masz na łeb. Miotłą. A co za typa. Żywotacza, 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 żywotacza.
Jak to pudełko?
Dobrze.
Jak to jest pudełko?
Nie, my się bijemy na miotły.
Paskryj?
Czekaj, ja mam pomysł.
Jaki masz nim pomysł?
Ja pierdolę, ja zmieniam język.
Dobrze.
No, wszedłem z gry.
Dobra, dawajcie, dawajcie. Restokujemy te, te półki.
Ta.
Przydałoby się, bo, bo, bo mamy bardzo mało produktów wszędzie.
A? Radek.
Co? <laughs> No nie, mój.
<laughs> Zaraz, zaraz stąd wyjdzie.
Patryk wpierdala wszystkie pudełka do schowka na miotły.
<laughs>
Po, połączono nowego, ona jest połączona.
Myślicie, jakkolwiek mnie to obchodzi?
Nie wiem, to ma być zabawa, a nie jakieś...
Wiecie co, ja mam pomysł, możemy zagrać Minecraft.
Nie wiem.
Tam Patryk przynajmniej niczego nie, nie spierdoli.
Dobra. Chociaż nie wiem, czy nie będę miał lagów, ale możemy spróbować.
Michał, zobacz, co się dzieje w, w schowku, nie? Ogólnie na miotły.
Boże.
Dobra, chuj,
<laughs>
Jeszcze pomaka.
chuj w ten makaron nie ma.
<laughs> Jaki makaron? To też makaron.
To, to jest makaron, kupiłem makaron.
Daj.
Jebać ten makaron.
Jakiś mój kolega Foxy gra w Counter Strike, a ja nie, nie wiem, czy ja kogoś miałem znajomych.
Ty masz box Snafa?
Foxy on jest furas.
Nie wiem, mój znajomy się nazywa Foxy, ale nie wiem, nie wiem, kto to jest.
Foxy F N A F. No chuj.
Ej, czy da się zrobić tak, że to wypadnie? Że jak tak ustawimy, to się wypchnie?
Nie wiem, może. Ja, ja idę kupić.
Mój, no.
O co jest?
Więcej makaronu.
Uzyskano, uzyskano rozszerzenie supermarketu, co jest?
Nice.
Eee. <laughs>
Dobra, ostatni makaron. Ej. Tu jest w ogóle, chodźcie.
Eee.
Ej, Kitku tu jest.
Masz kota?
Chodźcie tu. No, Kitku.
O, o, o. A to nie jest ród, to nie jest biało-czarny.
No ta.
Więcej pudełek tam wpierdolić.
Da się kota?
Pięknie.
Nie.
Ej, Michał, Michał, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Michał, chodź tu, Michał. To to, nie? Jak staniesz tak, spojrzysz się tam i spojrzysz w dół, to będziesz miał wallhacki. Spójrz się na, na, na te pudła, no stój tu, spójrz na pudło i spójrz w dół, to będziesz miał, miał wallhacki.
Nie działa. Nie działa.
No bo ty nie potrafisz.
Po prostu pójście w dół, to nic nie robi.
Ty sobie jakbyś to nową kasę, ja, ja tutaj, to jest moje królestwo. Ja jestem alfą.
Czemu mam tylko trzynaście dolarów?
Radek wydał ponad dwa tysiące na makaron, który i tak poszedł do schowka i tak nigdy go nie dostaniemy.
Tak, mamy przez
A nie, skąd mieliśmy dwa tysiące na początku?
Cieszę się, dwa tysiące w dupę.
Skąd mieliśmy dwa tysiące dolarów na początku?
Które mi patrzył do schowka i nikt tego nie dostanie.
Nie wiem. <laughs> Jak już grubo, to grubo.
Czemu spaliłeś połowę, połowę tego, co kupiłeś z schowka?
Nie, Patryk to pierdolił do schowka.
Ale ty też.
Czemu? Mogliśmy to sprzedać przynajmniej.
Sam się sprzedaje.
Daję.
Yo, mam więcej miejsca.
Da się tu kłócać?
Nie.
Mam bez sensu. Okej.
Ty! Zbieramy czterdzieści dolarów. Mam przez to, żeby kupić.
Co jest? My, my mamy tutaj więcej miejsca w tym sklepie, co jest?
Kupiłem za dwieście dolarów.
Dobra, to weź przesuń mi tą szafę całą, o. Tutaj jakiego zastawimy szafę. Czekaj, Laki, stój tam.
Okej.
Zostaw tą szafą. O, boom, mamy szafę. <laughs> Boom, mamy szafę. Ej, co myślicie o nowym wystroju wnętrz?
Okay. Yo.
Mi się wydaje, że jest taki bardzo cozy.
Zarobiste.
Ty imagine, ziomka, ten ziomek przyszedł do sklepu, nie? Tylko i wyłącznie po to, żeby kupić jedną, jedną sól.
Ale może tylko, tylko co sprzedajemy tutaj? Po niczym już przecież nie mogło znaleźć się jogurtów, ryżów, chleba.
Co? Kasy zamknięte.
Jeszcze? <laughs> Okej, weź.
Ja pierdolę. Ale taka wystawa.
Czekaj, zamknijmy tu kogoś, zamknijmy tu kogoś.
Zamknijmy to.
Wiesz, jak chyba N P C to mógł przejść przez ściany?
Nie. Chyba nie.
Mi się wydaje, że, to, że, że ten wystrój jest lepszy od, każ- od, każdej, od, od każdej żabki ever, nie? Like,
Real, real?
to jest labirynt, a nie sklep.
Real.
Jeżeli wyjdziesz sobie, dostajesz kupon.
Weź stąd wyjść, proszę, nie. Nie. Zablokowali się tu. Wow. <laughs> Miotły dostał. Dają. No to.
Bity miotu. Michał, gdzie ty jesteś? A tutaj jesteś. Siema. A, a z miotły chcesz?
Fuck you.
Nie.
Dobra, biję każdego miotłą, wywalone. Każdy to z miotły. Gramy w tego, kurwa. King of the Hill.
<laughs>
King of the Hill. <laughs> Dalej.
King of the kill. <laughs> Patrzysz tam jest mordo, to jest śmieszne.
Jestem ciekaw, co to jest morda twórcy. Co?
Nie wiem, ale losowego gościa, może. On wygląda jak taki typowy aktor po prostu z filmu jakiegoś.
Jo, nazwa, nazwa aktora, typowy aktor.
Nie wiem. Jo.
Czekajcie, wiecie co, ja może, ja może bym ich tutaj uwolnił lekko.
Eee.
Nie wiem, ile ich tu jest.
Oni idą tędy.
Ej, klientów, pomóż mi tutaj.
Czekaj, <laughs> robię, robię kolejny ten. Renowację kolejny w sklepie robię.
Ja pierdolę. Przynieść do jakiegoś...
No. Kurwa, zajebisty sklep, kurwa. Top jeden sklep ever.
Ej, gdzie masz tą miotłę? Gdzie masz tą miotłę?
Nie mam tej miotły, nie, nie dostaniesz tej miotły.
Ej, tu mamy kibel w ogóle.
Gdzie mamy kibel?
W tym nowym domu, w tej celi.
Jaki nowy dom, nasz nowy dom, tutaj?
W tym budynku obok, tam gdzie jest ten, no.
Widzę to.
Eju.
Ej, spójrz na mojego streama.
Ej, no to wiesz, że, wiesz, że ta cela była kiedy, była kiedyś w sklepie, nie?
Ty spójrz na mojego streama, chłopie.
A.
Patrzę. Już patrzę.
Już też wejdę. Gdzie ty masz linka? Podałeś na czacie, dobra. To już tak dawno było.
Panie, weź na nowe...
Michał, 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 jestem z ciebie dumny, w końcu nie masz lagów na streamie.
Boże.
Ja pierdolę, ja nie widzę. Jeszcze lepiej.
Ale jakość.
No stary. Normalnie jakoś dojebana.
siedemset dwadzieścia, a mogę na, ty- na tysiąc osiemdziesiąt, dobra, nie tak źle.
Tam przy F P S nie potrzebuję sto czterdzieści przy takiej grze. Ale czemu? Ja nie wiem, jaki ma...
Piąt tutaj mówiliśmy, a teraz słyszę to tutaj, na streamie. No. Mam, mam jakieś te, nie wiem, schizy.
O, okej, zmieniłem na sześć F P S-ów, to jest lepsze.
Aha.
O mój Boże, co, co żem ja uczynił?
No.
Ja malaki.
Ja pierdolę.
Mamy osiemdziesiąt sześć groszy jakieś u siebie w tym. What the fuck.
Kupiłem po prostu karton wody.
Pierdalaj z tą wodą. Wypadł mi z tą wodą, kurwa.
<laughs>
Dzieci mając sobie ty tej wodę kupujesz. Siema. Chciało się wody. Nie, woda! Nie.
Jest. I się w ogóle ceny.
Karton.
Udało się przechytrzyć sąsiada.
Ej, w ogóle, jak myślicie, będziemy mogli sp- zaraz sprzedawać te ciuchy od, od Balenciagi, czy nie?
Ja pierdolę.
Nie.
Jeżeli, jeżeli zrobimy cokolwiek jakieś osiem dolarów, to tak.
Masz szczęście, że, że za osiem dolarów nie da się nic kupić, bo, bo Patryk by już kupił.
Jezu. Pamiętaj też, że ty wydałeś poprzednie dwa tysiące na mąkę. Czy tam na co to było?
Mówię ci. Ej, Patryk, spójrz, jaki mamy, fa mamy, mamy, mamy fajny nowy, nowy baner sklepu, nie?
Damn. Yes. Kill yourself now, bitch.
Czemu wolę tylko dwa dolary?
Nie ma nic w sklepie za osiem, d- więc nie, na sto procent nic nie mogłem kupić.
Czemu? Co ty kupiłeś?
A nie, nie, nie da się nic kupić poniżej dwudziestu chyba pięciu, to się na dwudziestu dwóch.
To czemu nie mam dolarów?
Nie wiem, Radka pytaj. Najtańsze rzecz to dwadzieścia cztery chyba, jeśli tu widzę to dobrze. No.
Trzeci, czwarty.
<laughs>
Ja.
dwa tysiące sto poszło na produkcję. Ja bym do tego Radek. I tak bym to zrobił ja, ale wiesz, o co chodzi, nie?
Jak zrobić dwa tysiące?
Bo Radek tyle wydał. A, najtańsza rzecz chyba dwadzieścia cztery kosztuje.
Jak my mamy cztery dolary?
No, najtańsza jest sól ogólnie.
No, chyba ja. Post connection lost. Nie sól, bo poniżej jest tańsze. Tylko nie widzę teraz napisu, bo mi wyrzuciło chyba.
Nie.
Albo wyrzuci. Radek,
Co?
Oj, chyba.
ty wyszedłeś?
To, wyszedłem.
Aha. Ojej. Aha, on normalnie to po prostu.
Jeszcze chyba kończę stream.
Aha.